Moi drodzy, <clears throat> jeszcze raz witam w Ciszej niż Myśli. Jeszcze raz, Krysiu, dziękuję. Dlaczego tak to podkreślam? Żebyście wiedzieli, że ja wasze komentarze czytam. Jestem wyznawcą starożytnej maksymy Vox Populi, Vox Dei, czyli głos ludu głosem Boga. Dzisiaj nie za bardzo ona się sprawdza, ale ja się jej trzymam. Moi drodzy, może zauważyliście, że dzisiaj puściłem i na Instagramie, i na TikToku, i na YouTube. Jak nie, to zobaczycie. I na TikToku takie trzy krótkie animacje, gdzie ja jestem, się spotykam z lwem, z dwoma tygrysami, gdzie idę na spacer z tygrysem, z lwem chyba tak. To celowo w kontekście dzisiejszego tematu duchowości. Dlatego, moi drodzy, że jak powiedziałem, duchowość musi nas prowadzić najpierw do spotkania ze sobą samym. Kto potem dalej zrobi ten krok do spotkania z inną rzeczywistością, to już nie wiem. Ale to, co podkreślała moja koleżanka, aktorka, właściwie serdeczna przyjaciółka Ola, nie z lepszą wersją siebie, z sobą. I to dla mnie właśnie te animacje były takim znakiem takiego spotkania, szczególnie z tym lwem, którego przytulam i który we mnie się wtula. Po latach w końcu spotkałem <laughs> sam siebie. No to jest niesamowite, wiecie. To jest niesamowite. Niesamowite doświadczenie, którego wam wszystkim życzę. I do tego duchowość musi prowadzić. Właśnie do tego. W końcu zrozumieć, że to ja tworzę siebie, a przez siebie coś na zewnątrz, a nie na odwrót, że to, co na zewnątrz, tak jak w religijności, ma tworzyć mnie. Nie, moi drodzy. Zupełnie jest odwrotny kierunek. To, co mówił Gandhi, ja jeszcze raz powtórzę te jego słowa, bo w nich jestem od lat rozkochany. Bądź zmianą, której oczekujesz. I ten starożytny tekst, który w szpitalu usłyszałem w jednym filmie, o nim mówię, że to, co wewnątrz, to na zewnątrz, a nie na odwrót. I to jest duchowość.